Siema. Dzisiaj pokażę rejestrację na serwerze MhYt2. Więc tak, w pierwszym polu mamy ID. Hasło. Powtórz hasło. E-mail. To możemy skopiować tutaj. Płeć. Kod usunięcia postaci. Kod z obrazka. Pytanie. Odpowiedź. Odpowiedź. Potwierdzamy tym przyciskiem. To znaczy, że nasze konto jest zrobione. Jest strona główna. Żeby wejść na rejestrację, wchodzimy na stronę www.mhyt2.com/main/reg.html. Dzisiaj zakupiłem nowy mikrofon. Mam nadzieję, że filmiki będą lepsze. No, to było na tyle. Subskrybuj mój profil. Pozdrawiam, KoNsEr123. Narka.